Nowy dodatek do FNAFa S B wyciekł. Tak jest, wiemy już całkiem sporo na temat D L C Ruin. Pojawiły się przecieki dotyczące fabuły, czy też animatroników. Dodatek prezentuje się bardzo obiecująco i odnosi się do ogólnej historii gry, jeszcze bardziej ją rozbudowując. Jesteście ciekawi, co takiego może na nas czekać? Jeśli tak, to zaczynajmy! Dla osób żyjących tak całkowicie pod kamieniem szybkie info. Otóż początkiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wyjdzie darmowy dodatek fabularny do FNAF Security Breach dla osób oczywiście posiadających aktualnie tą grę na swoim koncie. W tym dodatku jako dziewczyna wrócimy do zniszczonego Mega Pizzaplexu. Będzie to fabularne rozwinięcie oczywiście całej historii Security Breacha. To już oczywiście wiedzieliśmy. A co wiemy nowego? Posłuchajcie. Pierwszy z wycieków zdradza nam, jakie postacie, aka animatroniki, ujrzymy w dodatku Ruiny. A skąd mamy pewność o ich pojawieniu się w grze? Cóż, wyszła na jaw informacja o tym, jakie nowe zabawki, figurki z merchu Security Breach są obecnie projektowane. Oczywiście postacie te niekoniecznie muszą pojawić się w D L C Ruin, jednak część z nich na pewno się tam ukaże. A postacie te to między innymi Circus Foxy oraz Circus Bonnie, czyli postacie, o których słyszeliśmy już w podstawowej wersji naszej gry. Wiemy, że znajdowały się one w Mega Pizzaplexie, jednak zostały zastąpione. Bonnie została zastąpiona przez naszego Montgomery Gatora w podejrzanych okolicznościach. Być może odkryjemy tajemnice kryjące się za ich zniknięciem, bo wiemy, że Foxy również występował w Mega Pizzaplexie, było nawet miejsce poświęcone tej postaci, a samej postaci brakowało, bo zniknęła właśnie w jakichś tajemniczych okolicznościach. Do tego z nowych postaci pojawić się ma Balloon Freddy, Circus Freddy, Circus Chica oraz four inch Plush. Postaci tych na próżno szukać nam w obecnym FNAFie Security Breachu, więc wygląda na to, że naprawdę pojawią się w tym D L C Ruiny oraz być może innych dodatkach. A wy na którego z tych animatroników najbardziej czekacie? Dajcie znać w komentarzu. Swoją drogą, animatroniki Circus odnoszą się do tematyki cyrkowo-karnawałowej. Ciekawe, co takie edycje animatroników robią w zniszczonym Megapizzaplexie. Czyżby otworzyli tam jakiś cyrk? No trochę nie ma to sensu. Wcześniej edycje te pojawiły się we FNAFie A R Special Delivery.
jako ograniczone czasowo niestandardowe skórki. Być może uzyskamy jakieś nawiązanie do tej części FNAFa. Cóż, zobaczymy niedługo, w momencie jak wyjdzie wspominany dodatek. Do tego na chwilę obecną nie wiemy, kim jest nasza główna protagonistka. Może być to jakaś postać, którą znamy z serii FNAF, może być to dziewczynka z gazety, o której jest dosyć głośno i ta teoria jest jedną z popularniejszych, lub może być to oczywiście całkowicie nowa postać. Jednak jedno jest pewne, a pewnym jest to, że nasz cel będzie polegał na uratowaniu Grzesia, który został uwięziony w ruinach Mega Pizzaplexu. Zniszczenie placówki oznacza nie tylko fakt, że zapewne zakończenie z The Blob było tym prawdziwym, ale też fakt, że monstrum to powróci, a wraz z nim może powrócić Afton, który będąc wirusem może przejąć kontrolę nad potworem. A jak wiadomo, Afton zawsze wraca, więc ta wersja jest wysoce prawdopodobna. I swoją drogą, skoro znajduje się Grzesiu w tym Mega Pizzaplexie, to znaczy, że nie udało mu się uciec, a skoro jemu nie udało się uciec, to zapewne nasz Glamrock Freddy również pozostał w owej placówce i również tutaj będzie pomagał naszej postaci uratować Grzesia. Być może tak będzie, być może nie. Jak o tym myślicie? Piszcie w komentarzach. Warto tutaj dodać, że jeśli przecieki dotyczące postaci się potwierdzą, poznamy historię postaci, które były tylko w tle fabularnym, wspominane w ramach historii Security Breacha. Mowa tutaj oczywiście o wcześniej wspominanym Foxy i jego zakątku piratów oraz o Bonnim, który został, wiemy, że zastąpiony osobiście. Uważam, że rozwinięcie fabuły dotyczącej tych postaci będzie czymś ciekawym, ponieważ skoro o tych postaciach wspominano, no to w sumie fajnie, że ich historia zostanie w jakiś sposób po prostu jeszcze poruszona i bardziej rozwinięta. A przechodząc dalej, w nowym filmie opublikowanym przez Steel Wool Studios mieliśmy do czynienia z zapowiedzią, iż FNAF Security Breach finalnie ukaże się na Xboxie. Na chwilę obecną dostępny był tylko na konsoli PlayStation, komputerze i bodajże Stadia od Google'a. Po ostatniej olbrzymiej aktualizacji, która koniec końców nareszcie zoptymalizowała grę, że nie ma już w niej tylu bugów i działa w miarę normalnie, powstał właśnie ten nowy zwiastun.
Zapowiedź ta wykorzystuje naszego Montgomery Gatora. Może być to przypadek, ale być może historia tej postaci zostanie również poruszona w dodatku, biorąc pod uwagę, że według teorii to właśnie on zastąpił Bonniego. Dlatego też być może dowiemy się, jak dokładniej do tego doszło i to bardziej by mogło nam wyjaśnić, dlaczego pojawia się ten cirkus Bonnie. Być może skrywa się za tym jeszcze jeden większy sekret. Do tego, co dosyć interesujące, a zarazem intrygujące, taka powiedzmy ciekawostka widzowie, trwają obecnie dyskusje w temacie, aby dodać postacie z FNAFa do Fortnite. Na chwilę obecną nie wiadomo, czy deal dojdzie do skutku, jednak ważne jest, o jakich postaciach tutaj mowa. A mowa tutaj o, o Montgomerym Gatorze, Glamrock Freddym i Vanessie. Jak słyszeliście, temat Montgomery Gatora, Glamrock Freddy'ego i Vanessy powtarza się, więc może rzeczywiście coś o tych animatronikach będzie w D L C. A swoją drogą, jeśli chodzi o postacie do Fortnite'a z FNAFa, to imo wolałbym tam Foxy'ego, oczywiście z kodem Tost. A wy? Co więcej, ostatnio Scott poinformował nas, że w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim, ukaże się kilka ważnych newsów, a szczególnie dwa takie, można powiedzieć, największe dotyczące naszego FNAFa. Biorąc pod uwagę, że D L C Ruiny wychodzi dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, początkiem tamtego roku, ogłoszenia te mogą dotyczyć zupełnie innych rzeczy. Nie samej gry, a jakichś dodatków. Między innymi może być to news dotyczący restauracji, bo wiemy, że ten temat jest na chwilę obecną rozwijany. No i może to być też news dotyczący filmu lub też serialu, bo było poruszane, że film może stać się serialem. Oczywiście mowa tu o filmie, serialu z FNAFa. Lub też może Scott ogłosi jakiś nowy projekt. Jak myślicie, co to takiego będzie?